Dzień dobry. Dzisiaj znów powojujemy. Dzisiaj będzie pozycja wojownik drugi. Zapraszam. Stajemy w pozycji Tadasany, pozycji góry. Mostek do góry, ręce lekko rozłożone, stopy razem, ale pięty troszeczkę rozszerzone, palce duże u stóp razem. Przechodzimy do rozkroku. Teraz odwracamy prawą stopę w prawą stronę, lewą troszeczkę przesuwamy w prawą stronę, ramiona ciągniemy na bok, schodzimy prawą ręką do prawej stopy, lewą ciągniemy w górę. Jeżeli możemy, popatrzmy na swoją lewą dłoń, która ciągnie ku niebu. Wracamy. Powtarzamy na drugą stronę. Prawa noga do środka, lewa stopa na zewnątrz. Ciągnie nas teraz lewa ręka w dół, prawa do góry. Chwytamy się za stopę na goleniu nad kostką i ciągniemy prawą ręką w górę. Wracamy, stopy do przodu i zeskakujemy do pozycji Tadasana, czyli pozycji góry. To był wojownik drugi. Pozdrawiam.